Koszt produkcji czołgu może znacznie się różnić w zależności od typu czołgu, jego specyfikacji technicznych, uzbrojenia, zaawansowanych systemów oraz kraju, w którym jest produkowany. Czołgi z zaawansowanymi technologiami i dużym potencjałem bojowym będą zazwyczaj droższe niż starsze modele lub te o prostszej konstrukcji. Przykładowo, cena produkcji czołgu M sześćdziesiąt Patton mogła wynosić około dwa do trzech milionów dolarów za jednostkę, co stanowi niższą wartość w porównaniu do kosztów produkcji zaawansowanych modeli takich jak Leopard dwa A siedem czy M jeden A dwa Abrams S E P V trzy. Koszt produkcji czołgu Leopard dwa A siedem może przekroczyć dziesięć do piętnastu milionów dolarów za jednostkę, natomiast koszt produkcji czołgu M jeden A dwa Abrams S E P V trzy również może przekroczyć dziesięć do piętnastu milionów dolarów za jednostkę. Warto zaznaczyć, że koszty produkcji to nie tylko wyłącznie wydatki na samą konstrukcję, ale także badania, rozwój, testowanie, dostosowywanie do wymagań oraz szkolenie. Koszty te są także narażone na wpływ zmian ekonomicznych i politycznych.